Jeżeli zobaczyłeś miniaturkę i tytuł i zacząłeś oglądać ten film, to pewnie zastanawiasz się, czy oszalałem, czy jest to jakiś clickbait. Zanim jednak pod tym filmem zostawisz brzydki komentarz i wyłączysz go, to daj mi kilka minut, żeby wyjaśnić Ci, że emerytura w dziesięć lat jest rzeczywiście możliwa, startując praktycznie od zera. Na początku wyobraź sobie, że nie będziesz musiał pracować w pracy, która nie sprawia Ci przyjemności, albo będziesz mógł pracować tam, gdzie rzeczywiście chcesz, nieważne ile będziesz zarabiał. To, co będziesz robić po tych dziesięciu latach, będziesz robić na swoich własnych warunkach. Będziesz mógł poświęcać czas na pracę, która zawsze była pracą Twoich marzeń, na realizacji swoich hobby, albo po prostu spędzać czas z osobami, które są ważne w Twoim życiu. A oszczędności i portfel inwestycyjny, który będziesz posiadać, w zasadzie będą pokrywać cały Twój styl życia, nieważne jaki on będzie. Tak naprawdę to Ty sam będziesz mógł o tym zadecydować. A dodatkowo nie będziecie musieli czekać do sześćdziesiątego czy sześćdziesiątego piątego roku życia, kiedy rzeczywiście formalnie można przejść na tak zwaną państwową emeryturę, która, nie oszukujmy się, wcale nie jest górnolotna. Oczywiście w tym momencie warto wspomnieć, że łatwo się mówi, ale trudniej jest to uzyskać. W tym filmie omówimy sobie trzy różne koncepcje, jeżeli chodzi o emeryturę. Powiem o moim podejściu i wytłumaczę, dlaczego uważam, że trzecia koncepcja jest najlepsza, a także przedstawię Ci gotowy plan na to, jak przejść na emeryturę, na przykład po dziesięciu latach pracy. A jeżeli interesują Cię tematy odnośnie wcześniejszej emerytury czy też inwestowania, koniecznie zostaw pod tym filmem łapkę w górę i komentarz z dodatkowym hashtagiem emerytura. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zostaw subskrypcję pod tym filmem. Na początku rozpoczniemy sobie od trzech koncepcji na emeryturę. Są one różne, pokazują one odmienne podejścia do emerytury i są bardzo różnie rozłożone w czasie. Pierwszy model emerytury jest to taka klasyczna emerytura, na której na przykład są nasi dziadkowie. Zgodnie z tym modelem kobiety pracują do sześćdziesiątego roku życia, mężczyźni do sześćdziesiątego piątego roku życia i wtedy mogą przejść na upragnioną i wypracowaną emeryturę. Oczywiście jest to duże uproszczenie, bo jest troszeczkę niuansów, ale generalnie statystyczna Polka będzie pracowała do sześćdziesiątego roku życia, a statystyczny Polak do sześćdziesiątego piątego roku życia. Przynajmniej do momentu, kiedy politycy nie stwierdzą, że ma być inaczej. Szerzej o tym modelu emerytury porozmawiamy sobie w przyszłości, natomiast jest to taki standardowy model, który jest przyjęty między innymi w Polsce, ale też w wielu innych krajach. W skrócie można powiedzieć, że pracujemy całe życie, odprowadzając podatki, z których później będziemy otrzymywali emeryturę. GUS, czyli Główny Urząd Statystyczny, co roku podaje i aktualizuje średnią długość trwania życia. Według danych GUS możemy wyczytać, że kobiety, które przechodzą na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat, będą żyły na tej emeryturze dwieście pięćdziesiąt cztery i trzy dziesiąte miesiąca, a więc nieco ponad dwadzieścia jeden lat. Natomiast mężczyźni, którzy będą przechodzić na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, będą statystycznie żyli dwieście dziesięć miesięcy, a więc około siedemnaście i pół roku.
Jeżeli jeszcze tego nie wiesz i nie jesteś świadomy, to prawdopodobnie emerytura, którą sobie wypracujesz, a dzisiaj masz trzydzieści, czterdzieści czy nawet pięćdziesiąt lat, niestety będzie głodowa. Dodatkowo tak naprawdę do końca nie wiadomo, ile rzeczywiście za te x lat tej emerytury będziemy otrzymywali. A w związku z tym, że ja z biegiem lat poznawałem troszeczkę życie i różne modele tej emerytury, czy nawet sposoby na tą emeryturę, to mam dzisiaj troszeczkę inne postrzeganie na jej temat. Po prostu nie mam zamiaru liczyć na państwową emeryturę, będzie ona po prostu dla mnie miłym dodatkiem. Ten model rzeczywiście był sensowny kilkadziesiąt lat temu, natomiast dzisiaj, kiedy żyjemy o wiele dłużej, niestety, ale w praktyce nie spełnia on swoich założeń. Ale o tym już w innym odcinku. Drugim modelem emerytury, który możemy sobie wyznaczyć, to model, który ja przede wszystkim znam na przykład z amerykańskich realiów. Jest to model, w którym rzeczywiście pracujemy do sześćdziesiątego czy sześćdziesiątego piątego roku życia, ale robimy sobie po drodze mikroemerytury. Będąc bardziej precyzyjnym, chodzi tutaj o to, że na przykład raz w roku czy raz na trzy lata robisz sobie jakąś dłuższą przerwę, na przykład cztery, sześć czy osiem tygodni. Nawet pracując w Polsce dla amerykańskiej korporacji, bardzo mile z mojej strony widziane jest to, jeżeli raz na pięć lat zrobię sobie właśnie taki dłuższy urlop, na przykład cztery czy sześć tygodni. Jeżeli na takowy się zdecyduję, to pracodawca wręcz premiuje taki urlop i muszę powiedzieć z doświadczenia, że taki sześciotygodniowy urlop jest całkowicie inny niż dwutygodniowy. Osobiście dopiero po tych dwóch tygodniach zacząłem wyrzucać z głowy to, co jeszcze przed urlopem robiłem w pracy. Po prostu przestałem myśleć o niej. I muszę przyznać, że ma to bardzo duży sens. Jednak na całe szczęście jest też trzeci model, który zdobywa u nas coraz większą popularność. Ten model emerytury można nazwać taką wcześniejszą emeryturą, a w zasadzie niezależnością finansową, która w tą wcześniejszą emeryturę może się przerodzić. W Stanach jest to tak popularny model, że odkrzyknięto go sloganem fire Movement, czyli Financial Independence Retire Early. Tłumacząc na polskie, jest to wolność finansowa i wcześniejsza emerytura. Warto uzmysłowić sobie tutaj, że można troszeczkę tym lawirować. Znaczy to mniej więcej tyle, że wystarczy nam wolność finansowa. Jeżeli będziemy wolni finansowo i będziemy tak naprawdę niezależni od naszego pracodawcy czy od tego, jak funkcjonuje nasza firma, to wtedy będziemy mogli decydować tak naprawdę, na co poświęcamy swój wolny czas. Dodatkowo będziemy mogli precyzować, ile tego wolnego czasu potrzebujemy. Wolność finansowa daje nam tak duży komfort, że nawet będziemy mogli pomyśleć o tej wcześniejszej emeryturze i przestać całkowicie pracować. Znając te trzy modele emerytury, możemy przejść do dzisiejszego tytułu odcinka, czyli emerytura w dziesięć lat. Możliwe, że na pierwszy rzut oka brzmi to abstrakcyjnie i zgodzę się, Kiedyś też tak myślałem, natomiast poznając kilka faktów na temat inwestowania i oszczędzania, bo i to, i to jest ważne, okazuje się, że taka wcześniejsza emerytura wcale nie jest mitem. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, powiedzmy sobie o kilku ważnych aspektach. Jak zapewne się spodziewasz, musimy mieć odpowiednio wysoki kapitał. Dodatkowo też musimy konkretnie wiedzieć, ile ten kapitał na dzień dzisiejszy będzie wynosił. W całym tym zamyśle ten kapitał będziemy konsumować. A więc szalenie ważne jest to, żeby mieć świadomość, ile rzeczywiście tego kapitału potrzebujemy. Jeżeli jeszcze nie inwestujesz i masz awersję do ryzyka i inwestowania, to niestety musisz zdać sobie sprawę z tego, że żeby osiągnąć emeryturę w dziesięć czy piętnaście lat, niestety jesteś skazany na inwestowanie. Dzięki temu swoje ciężko zarobione i oszczędzone pieniądze możesz zagonić do pracy, a dodatkowo przy dużej dozie prawdopodobieństwa jesteś jeszcze w stanie pokonać inflację. Finalnie musisz świadomie podejmować decyzje i rzeczywiście mieć plan na to, jak i kiedy chcesz przejść na emeryturę. A przy odpowiedniej dozie szczęścia jesteś w stanie zrealizować swój założony cel. Wbrew pozorom ta wcześniejsza emerytura jest tak naprawdę dostępna dla praktycznie każdego z nas. I może w tym momencie Cię zaskoczę, ale nie jest ważne to, ile zarabiasz. To kompletnie nie ma większego znaczenia. Ważna jest Twoja stopa oszczędności. Żeby Ci to uzmysłowić, weźmy sobie dwie osoby. Jedna osoba to taka, która zarabia trzysta tysięcy złotych rocznie i przy tym jest w stanie oszczędzić trzydzieści tysięcy złotych, a więc stopa oszczędności to dziesięć procent. I druga osoba, która zarabia trzykrotnie mniej, a więc sto tysięcy, ale również jest w stanie oszczędzić trzydzieści tysięcy złotych rocznie. W tym przypadku stopa oszczędności będzie wynosiła trzydzieści procent. Obie te osoby w skali roku zarabiają różne kwoty, natomiast oszczędzają tą samą kwotę. I warto zwrócić uwagę na to, że ta osoba, która mimo że zarabia mniej, jest w stanie szybciej przejść na taką wcześniejszą emeryturę, bo więcej udaje się jej oszczędzać. A wszystko tak naprawdę od tej stopy oszczędności będzie zależało. Dodatkowo tą stopę oszczędności warto podbijać. A w momencie, kiedy już nie mamy tak naprawdę z czego więcej oszczędzać, to najłatwiej jest po prostu zwiększać nasze zarobki. Przy tym wszystkim pamiętać trzeba, że również i czas ma swoją cenę. Inwestując swoje pieniądze, warto robić to w taki sposób, żeby osiągać wymierne efekty, ale żeby to inwestowanie jak najmniej nas angażowało. W momencie, kiedy wystartujesz w podróż do wcześniejszej emerytury, będziesz również potrzebował konta inwestycyjnego. I bardzo dobrym wyborem będzie partner dzisiejszego odcinka, czyli X T B, które nie dość tego, że pozwala trzymać koszty w ryzach, bo tak naprawdę prowizje w skali miesiąca do stu tysięcy euro są zerowe, a przy tym cały proces inwestycyjny możesz w pełni zautomatyzować dzięki planom inwestycyjnym.
Jedyne, o co będziesz musiał zadbać, to środki, które będziesz na to konto wpłacał. A więcej o planach inwestycyjnych mówię w filmie, który masz teraz w prawym górnym rogu. Przejdźmy sobie zatem do już takich naprawdę konkretów. Jeżeli już od jakiegoś czasu interesujesz się inwestowaniem, to prawdopodobnie słyszałeś o regule czterech procent. Jeżeli jednak jakimś cudem nie słyszałeś o tej regule, to dzięki niej możemy wyznaczyć sobie kapitał, który potrzebujemy, aby przejść na emeryturę. Inaczej mówiąc, możemy dowiedzieć się, ile tak naprawdę potrzebujemy środków, aby czuć się wolnym finansowo. Żeby obliczyć kwotę tego kapitału, musimy tak naprawdę oszacować, ile w skali roku wydajemy pieniędzy. I jeżeli cztery procent z naszego kapitału pokrywa nasze roczne koszty życia, bądź też przewyższa nasze roczne koszty życia, to tak naprawdę możemy uznać, że w pewnym sensie jesteśmy wolni finansowo. Od tego momentu tak naprawdę możemy sobie corocznie wypłacać naszą emeryturę. Jak to działa w praktyce? W pierwszym naszym roku wypłacimy sobie cztery procent naszego kapitału. Natomiast w każdym kolejnym roku będziemy tą kwotę indeksowali o inflację. Analizując dane historyczne, nie możemy być pewni, co przyniesie przyszłość. Natomiast są one bardzo dobrym wyznacznikiem tego, co może się w przyszłości wydarzyć. I jeżeli na te dane historyczne spojrzymy, to reguła czterech procent wystarczała na co najmniej trzydzieści lat spokojnej emerytury. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby trzymać nasze koszty w ryzach i nie doświadczyć inflacji stylu życia, bo wtedy niestety te nasze założenia mogą się nie ziścić. Ale na przykład, żeby czuć się jeszcze bezpieczniej, regułę czterech procent możemy zamienić na przykład na regułę trzech i pół procent bądź też na przykład trzech procent. Niestety takie zwiększenie bezpieczeństwa rodzi też to, że ten kapitał będzie musiał być odpowiednio większy. Hipotetycznie załóżmy, że na emeryturze chciałbyś wydawać dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, a więc sto dwadzieścia tysięcy złotych rocznie. A więc te sto dwadzieścia tysięcy to twoje cztery procent. sto procent natomiast to będzie kwota kapitału, który będzie Ci potrzebny na emeryturę. Prosta matematyka daje bagatela portfel o wartości trzech milionów złotych. Dzięki temu będziesz mógł sobie w pierwszym roku wypłacać przez dwanaście miesięcy po dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, a następnie kwotę stu dwudziestu tysięcy będziesz indeksować w każdym kolejnym roku o wspomnianą wcześniej też inflację. Więc w momencie, kiedy inflacja wyniesie na przykład pięć procent, to w drugim roku zamiast dziesięciu tysięcy będziesz wypłacać sobie dziesięć i pół tysiąca, bo początkowa kwota dziesięciu tysięcy zostanie właśnie o tą inflację zindeksowana. Podsumowując, reguła czterech procent służy właśnie do tego, żeby wyznaczyć sobie jakiej wielkości portfel, oczywiście przy założonych rocznych wydatkach, będziemy potrzebowali, aby przejść na wcześniejszą emeryturę.
Powinno teraz w Twojej głowie urodzić się pytanie, no przecież jeżeli trzy miliony złotych podzielę przez sto dwadzieścia tysięcy złotych rocznie, które będę potrzebował na pokrycie wydatków, to wyjdzie tutaj, że wystarczy mi gotówki na dwadzieścia pięć lat życia, a po drodze jeszcze przecież zwiększamy tą wypłatę, więc będzie to jeszcze mniej, a ja wspomniałem o trzydziestu latach. Dlatego właśnie istotnym jest to, żeby inwestować swoje pieniądze na giełdzie. Rynki kapitałowe w długim terminie, o czym niejednokrotnie mówiłem, rozwijają się i przytoczę tutaj tabelkę, która bardzo fajnie obrazuje, jak horyzont czasowy inwestycji wpływa na prawdopodobieństwo powodzenia. Jeżeli nasz horyzont czasowy jest minimum dwudziestoletni, to mamy praktycznie stuprocentowe prawdopodobieństwo, że coś na tym rynku zarobimy. Nasze pieniądze po prostu się pomnożą. Nie wyjdziemy stratni z tej inwestycji. Ta statystyka jest oczywiście tylko i wyłącznie na historycznych danych i oparta o rynek pięciuset największych amerykańskich firm. Ale istnieje mimo wszystko duże prawdopodobieństwo, że ta historia w przyszłości ma szansę się powtórzyć. Wspomnieliśmy sobie też o tym, że nieistotne jest to, ile zarabiamy, natomiast bardzo istotne jest to, ile tak naprawdę jesteśmy w stanie oszczędzić, jaka jest nasza stopa oszczędności. Mało tego, dodam, że wyniki inwestycyjne, które osiągamy, również nie mają aż tak istotnego znaczenia na to, ile czasu potrzebujemy, aby przejść na wcześniejszą emeryturę. Rozważymy sobie dwa scenariusze. Stopę zwrotu nieco poniżej rynkowej w wysokości pięć procent rocznie, uśredniając oczywiście, i stopę zwrotu, która jest nieco wyższa niż rynkowa stopa zwrotu, a mianowicie dziesięć procent. Spojrzymy sobie na to z perspektywy naszej stopy oszczędności od dziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. A więc jeżeli nasze inwestycje osiągają pięć procent rocznie i oszczędzamy dziesięć procent naszych dochodów, to zanim będziemy mogli przejść na emeryturę, będziemy musieli tak oszczędzać przez prawie pięćdziesiąt jeden lat. Niestety. Załóżmy, że jesteśmy w stanie na przykład oszczędzić między trzydzieści a trzydzieści dwa procent naszych dochodów. Wtedy liczba lat, którą musimy pracować i oszczędzać, spada z pięćdziesięciu jeden lat do około dwudziestu siedmiu lat. Spójrzmy jednak teraz na pytanie odcinka. Jak przejść na emeryturę w dziesięć lat? Da się? No jasne. I tak naprawdę jest to zależne w dużej mierze od stopy naszych oszczędności. Wystarczy spojrzeć, że oszczędzając sześćdziesiąt procent naszych dochodów, Przejście na emeryturę zajmie nam nieco ponad dwanaście lat, a więc wystarczy wykręcić tylko nieco ponad sześćdziesiąt procent stopy oszczędności, co nie jest łatwe oczywiście, natomiast nie jest też nie do osiągnięcia. Mało tego, osiągając stopę zwrotu w wysokości pięć procent rocznie i inwestując siedemdziesiąt procent swoich dochodów, potrzebujemy niecałe dziewięć lat na to, żeby móc przejść na emeryturę i korzystać z reguły czterech procent. Zdecydowanie oszczędzanie siedemdziesiąt procent swoich dochodów jest trudne. Mam ponad trzydzieści trzy lata i nigdy nie osiągnąłem takiej stopy oszczędności. Ale jeżeli chcesz żyć jak asceta lub naprawdę zarabiasz bardzo dużo, na przykład pracujesz w I T i zarabiasz kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, a nie wydajesz zbyt dużo pieniędzy, bo albo nie masz na co, albo po prostu nie masz za dużych potrzeb, to jest to jak najbardziej realne. Wspomniałem, że spojrzymy też na stopę zwrotu w wysokości dziesięć procent rocznie, co nie jest łatwe do uzyskania. Jest to dwukrotnie większa stopa zwrotu i wyższa od średniorocznych stóp zwrotu ze światowych indeksów i może być ciężko ją uzyskać, tym bardziej w długim terminie, ale chciałbym Cię uświadomić, że tak naprawdę podwojona stopa zwrotu w skali roku nie przyspieszy znacznie Twojej możliwości przejścia na emeryturę. No chyba że oszczędzasz bardzo mało, bo w momencie, kiedy oszczędzasz dziesięć procent swoich dochodów, to w przypadku stopy zwrotu w wysokości pięć procent zajmie Ci to dla przypomnienia około pięćdziesiąt jeden lat, natomiast jeżeli zwiększysz dwukrotnie stopę zwrotu, to zajmie Ci to trzydzieści trzy lata. I tutaj naprawdę zmienia to postać rzeczy, ale jeżeli spojrzymy sobie na siedemdziesięcioprocentową stopę oszczędności, to w takim wypadku dla pięcioprocentowej stopy zwrotu będziesz musiał oszczędzać niecałe dziewięć lat, natomiast dla dziesięcioprocentowej stopy zwrotu przyspieszysz swoją emeryturę o nieco ponad rok. A więc wniosek jest taki, że im więcej oszczędzasz, tym niższą musisz osiągać stopę zwrotu, bo tak naprawdę wyższa stopa zwrotu niedużo ci da. A wracając do tytułowego pytania odcinka, jak osiągnąć emeryturę w dziesięć lat? Odpowiedź jest bardzo prosta. Przy stopie zwrotu na poziomie pięciu procent wystarczy, że twoja stopa oszczędności wyniesie w okolicach sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu procent. Trzeba pamiętać, że jest to stopa zwrotu netto i od razu warto zadać sobie pytanie, jak taką stopę zwrotu osiągnąć. Jeżeli spojrzymy sobie na wcześniej wspomniany indeks S and P pięćset, czyli tych pięciuset największych spółek z Ameryki, to ten indeks średniorocznie przez ostatnie kilkadziesiąt lat przynosił około dziesięć procent rocznie brutto. Jeżeli chciałbyś potestować sobie różne scenariusze, na przykład różne zakresy dat, to w opisie do tego filmu podlinkuję właśnie link do fajnej strony, gdzie taką stopę zwrotu można sobie sprawdzić. A więc wystarczy zainwestować w E T F na indeks S and P pięćset, który odwzorowuje właśnie ten indeks. O tym, Czym są E T F-y i jak w nie inwestować, mówię w odcinku, który teraz masz w prawym górnym rogu tego filmu. I w zasadzie wystarczy wybrać jak najtańszy indeks, czyli taki, który ma jak najmniej opłat, trzymać koszty w ryzach i starać się oszczędzać jak najwięcej. Na koniec niestety jest też kilka przemyśleń, które to wszystko, o czym wcześniej sobie mówiliśmy, może zaburzyć nasze kalkulacje i nasze rozważania. Na pewno bardzo ciężkie będzie wyznaczenie tego, ile lat będziemy chcieli żyć, jakkolwiek to brzmi. Bo tak naprawdę ta metoda zapewnia nam około trzydziestu lat spokojnego żywotu. Nie wiadomo, co będzie dalej, a wszystko będzie zależało od tego, jak będą zachowywały się rynki. Inna sprawa to warto zwrócić uwagę na to, że na emeryturze będziemy po prostu potrzebowali prawdopodobnie mniej pieniędzy niż teraz. Nie będziemy już mieli naszych dzieci na utrzymaniu, nie będziemy na przykład mieli kredytów, prawdopodobnie, bo nie można mówić tego z pełną pewnością. Nie będziemy też potrzebowali tylu pieniędzy, bo zakładam, że duże wydatki, które w trakcie życia będziemy ponosić, już ponieśliśmy i na tej emeryturze w zasadzie zostanie nam realizowanie naszych pasji, podróżowanie czy na przykład czytanie gazet w fotelu bujanym. To, jak spędzisz emeryturę, będzie zależało od ciebie, ale zakładam, że ciężko będzie wyznaczyć dokładną ilość pieniędzy, którą na emeryturze będziemy potrzebować. Należy też pamiętać o podatkach, które de facto inwestując przez I K E czy ikze będziemy optymalizować w trakcie naszego życia. Część z nas pewnie korzysta bądź będzie też korzystać w trakcie życia z O I P E czy takich programów emerytalnych jak P P K czy P P E. Wspomniałem też, że pewnym dodatkiem, ja przynajmniej traktuję to jako dodatek, będzie państwowa emerytura, którą prawdopodobnie w trakcie naszego życia wypracujemy i będziemy po prostu ją otrzymywać. Nie można też wykluczyć, że w późniejszej fazie naszego życia odziedziczymy jakiś majątek poprzez właśnie chociażby spadek po naszych rodzicach i spinając to wszystko, na pewno w jakiejś formie będzie nam to zaburzać nasze obliczenia. Często na korzyść, ale też na niekorzyść. Bo jeżeli przeliczymy się z naszymi wydatkami i będziemy potrzebowali zdecydowanie więcej niż zakładaliśmy, to może być to problematyczne i reguła czterech procent nie będzie pokrywała naszych wydatków, a wtedy nie będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy wolni finansowo. No i też finalnie na podstawie historii, którą do tej pory mieliśmy, jeżeli chodzi o rynki finansowe, czynimy pewne założenia odnośnie stopy zwrotu, ale nie wiemy, jak w przyszłości będą zachowywały się te rynki. Na koniec dnia warto wyciągnąć wniosek, czy rzeczywiście warto oszczędzać tak dużo, kosztem na przykład swojego zdrowia czy relacji z najbliższymi. Czy wcześniejsza emerytura o rok szybciej rzeczywiście jest tego warta I czy dla tego roku rzeczywiście jesteśmy pewne rzeczy w stanie poświęcić? To już pytanie otwarte do każdego z Was. Na pewno warto wiedzieć, ile potrzebujemy pieniędzy, żeby przejść na emeryturę, albo chociażby czuć się wolnym finansowo, bo daje to zdecydowanie bardzo duży komfort psychiczny, a do tego otwiera wiele różnych możliwości. A gdy przyjdzie moment tej wcześniejszej emerytury, i tak zakładam, że każdy z nas będzie czuł tą niepewność, czy to rzeczywiście odpowiedni moment na to, żeby powiedzieć sobie dość i zejść ze sceny. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to bardzo Ci dziękuję. Zostaw koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, a w komentarzu pochwal się, jaki jest Twój plan na wolność finansową i na emeryturę, a także jak idzie Ci realizacja Twojego planu i koniecznie zostaw hashtag emerytura. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!